Kolejne ćwiczenie dotyczy możliwości utworzenia w Shotcucie pokazu zdjęć w sposób zautomatyzowany. Ma to zastosowanie wówczas, gdy dysponujemy dużą liczbą zdjęć, dobrych technicznie, ale małą ilością czasu na przygotowanie pokazu. Shotcut oferuje taką możliwość. Warunek musi być jednak oprócz jakości technicznej taki, że zdjęcia albo już mają proporcję boków szesnaście na dziewięć, przy czym szerokość większą od tysiąc dziewięćset dwadzieścia, a wysokość tysiąc osiemdziesiąt. Założenia są takie, że zajęcia, zdjęcia są dobre technicznie, już nie wymagają korekty oraz że mają proporcję boków szesnaście do dziewięciu, przy czym szerokość jest nie mniejsza niż tysiąc dziewięćset dwadzieścia, a wysokość od tysiąc osiemdziesiąt. Pierwszy warunek, kiedy zdjęcia wymagają korekty, to trudno, musimy pracować w dobrym programie graficznym. Natomiast, ażeby spełnić warunek drugi, to należy z każdego zdjęcia wyciąć kadr o proporcji szesnaście na dziewięć. I tu sugeruję wyciąć maksymalny kadr, to znaczy zdjęcia nie muszą być tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, mogą być wielokrotnie większe. A druga rzecz, od razu można plikom zmieniać nazwy tak, żeby posortowanie według nazw spowodowało ustawienie ich w kolejności, w jakiej mają być w pokazie. Wówczas utworzenie pokazu w programie Shotcut będzie w kilku krokach i zajmie nam naprawdę sekundy. A żeby utworzyć ten maksymalny kadr o proporcji boków szesnaście na dziewięć, można wykorzystać program Pixlr. Ale w tej chwili, ponieważ Pixlr narzucił y, możliwość zapisania na dysku najwyżej trzech plików na dobę, to odrzucamy tę możliwość. Skorzystajmy ze strony, której adres był podany w pliku Pomocnik Lato dwadzieścia pięć na pierwszych zajęciach. Jest to strona resize pixel kropka com. I zaczynamy od prześlij zdjęcie. Kierujemy się do folderu, w którym zdjęcia są y, przygotowane, zebrane, nie tyle przygotowane. Od razu zdecydujmy, które z nich będzie jako pierwsze. O, może ten Paryż nocą, czyli wczytuję Paryż. Dwuklik.
I mam w tej chwili pewną możliwość wykonywania operacji co do rozmiaru, przycinania i tak dalej. My jesteśmy w tej chwili w opcji przycinanie. I firma coś proponuje. No, my chcemy mieć proporcję boków szesnaście na dziewięć. Proszę zobaczyć, tu można wybrać z takiej długiej liczby możliwości szesnaście na dziewięć. Natomiast tu chcemy mieć tysiąc dziewięćset dwadzieścia, tysiąc osiemdziesiąt ustawiło nam się z automatu. Pierwsza propozycja jest taka. Jeżeli ten kadr nam odpowiada, widać, że musimy zrezygnować trochę z zapisów w wysokości, to dajemy przytnij. Czekamy chwilkę. Tu jest przejdź do pobierania, pobierz zdjęcie i w folderze, w którym sobie życzymy, zapisujemy. Tu proponuję zapisać tak, żeby się zdjęcia automatycznie posortowały według nazw w kolejności w takiej, jakiej będą w prezentacji. Jest i zapisz. No to teraz prześlij nowe. Prześlij zdjęcie. Przypuśćmy, że kolejnym zdjęciem ma być to, o ten olbrzym. Dwuklik. I teraz musimy ustalić znowu szesnaście na dziewięć bardzo dobrze, a jaka szerokość, jaka wysokość, to tym razem pójdźmy tu na podgląd. Nie ma powodu, żeby było tak niewiele pokazane na tym zdjęciu. Za narożnik, za narożnik i wykazuję maksymalnie, maksymalną szerokość. Zmiany takie, no chyba tak będzie dobrze. Teraz jest przytnij i znowu dalej do pobrania. Zapisujemy pod kolejną dobrą nazwą, chyba zero dwa Paryż J P G. Dziękuję.